Fiku Miku, witamy, witamy.
Hejka.
My dzisiaj pierwszy raz pod zamkiem. O tak, pod zamkiem w Głogówku. U nas na Opolszczyźnie. Głogówek, piękne miasteczko, ma Mistrzostwo Świata. Jechaliśmy, w sumie już jasno było i trochę pozwiedzaliśmy, pokręciliśmy się, bo tutaj dopiero jest od 7 otwarte. Można wjechać, powoli się ludzie rozkładają. Także jeszcze chwilę poczekamy, dopijemy kawkę i zaczniemy pokazywać Wam tutaj. A widzę, że wystawcy są całkiem inni niż tych, co nagrywaliśmy, także będzie nowy towar, będzie co pooglądać. I może Ola coś, albo nie. Lepiej nie.
Pa.
Na YouTube'a.
Będzie reklama.
Będzie reklama, tak. Dzisiaj reklamujemy głogówek. No. Tutaj jakaś metaloplastyka. Półeczki. Ładne lampeczki. W jakiej cenie taki wazon? Ten tutaj, ten tutaj?
Który? 130.
130 zł. Piękny.
Chciało wam się przyjechać z Opola. Co?
Ale nie, nie.
300 zł. Woda poszła, tak. I jeszcze wrócili, bo to zastanowili się. No, tam parę wystawiłem. Tam ja tam na siebie raz
4 chyba jest.
Ja czasami jestem. Tu ma pan ładny.
Co pan wie? Ja gada wszystko.
Наверное, машина.
Proszę bardzo, jest i dzbanuszek. No mowy. Lampeczka. Tułowickie kubeczki. <laughs>
To niech pani sobie obejrzy, czy kupić i zostawić, potem przyjść. Tu są dżemy. To są dżemy. Tu jest sok malinowy, jeżyna, truskawka. To są syropy.
Типа котлетка.
Jest sok. Do wody można mieszać, do herbaty.
Czekaj, ona przyjdzie jeszcze weźmie to.
No jeszcze ten obraz.
Ja 25 to za 20 nie
Niech się pan nie martwi. Twarzy nie nagrywamy.
Myślę, że jeszcze.
Od czego to jest?
To było, wie pan, jak były lampy takie przeciwwagi.
Aha.
Bo były z takim, takie stare lampy, nie?
Mhm.
I to była przeciwwaga.
Mhm.
Tak, właśnie z tego, z takiej ceramiki.
Pierwsza moja myśl, że ze spłuczki, tak?
I mogła być, też mogło być ze spłuczki.
Końcówka taka ceramiczna.
Też to...
Ile za tą książkę?
Zosia, ile ta książka kosztuje? Zosia!
Proszę?
Ta książka.
15 zł.
Holandy chcą wysłać. Przyjemnego dnia. No, to dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry.
Długo pani te słoniki zbierała? Taka piękna kolekcja?
To jest 1/3. Tam 200. Nie tylko ja.
Cała rodzina.
To pan nagrał? Dobrze? To jest stoletnie.
Stuletnie.
Stuletni ścisk.
Stuletnie.
Ile kosztuje?
Tyle ile lat.
Stówkę.
To się nie ma co dziwić, jak tam człowiek, jak to się mówi.
Drewno?
Ja troszeczkę się przewietrzyłam, bo
Nie, ale
człowiek ucieka do cienia. Właśnie, tutaj cień pani ma.
dałbym sobie rękę, że to jest drewniane.
A my do szarości. Nie, nie.
W Opolu też pan czasami jest?
Jest.
Jest pan w Opolu. No, także kojarzę po tych właśnie wyrobach żywicznych.
No, bo ja tam przeważnie koło Ludwika sobie stoję i on ma tam swoją porcelanę.
No. No, dokładnie, dokładnie.
No.
Dokładnie. Dokładnie. Uranik, te łabądki też.
I pośladki też.
Ciekawy stolik, prawda? Super. Mistrzostwo. Kraina filiżanek.
To nie mnie, co?
Nie no.
Bo mi skarbówka siądzie, kurna, i będzie mi ręce zabiorą.
Ja <laughs> to zawsze mówię, jakby pan był ładną blondynką, jeszcze do tego zgrabną i zgrabną, powabną.
A co nie jestem, aha, ty chłopakach nie gustujesz.
Nie, w chłopakach nie gustuję.
No ja też nie. I taka
Także wtedy byśmy coś pogadali o nagrywaniu, a tak to...
blondynka. I ładna.
Przepraszam bardzo.
Powiedz, że nie, bo to od razu pietuje coś ciężkiego.
Przepraszam. <laughs> Przepraszam bardzo.
Sławek, Sławek, nie? Tak.
Sławek, Sławek, tak. No nie, nagrywamy starocie, nagrywamy starocie.
Nagraj sobie spokojnie. Bo nawet takiego bujaka ma fajnego.
No, mojej żonie by się podobał, tylko ona by go połamała zaraz.
No tak, ale może dla kogoś pójść.
<laughs> No.
Oj, fajnie.
Niech pani się uśmiechnie, będzie lepiej.
Nasze tułowice, mleczniczek.
Jak to w piosence, uśmiechnij się choć raz, za uśmiech nie zapłacisz.
No.
Setki razy to się śpiewało.
Super.
Ja się śmieję, ten głupi to latem by poszedł.
Koła. A to koło? Koło. Koło.
To na klocków tam jest. Jak to mówią, reklama życzymy handlu. Czekaj, ja tu może misia wstawię. O, to dobrze, że czasami tak.
Można odwrócić? Można.
Jaka cena jest jego?
120.
A zegar nie chodzi, a na baterię.
To jest na baterię. Ale tylko zegar na baterię. Reszta to jest wszystko mechaniczne, prawda?
Tablica ciekawa.
Barometr, ten.
Ale jak to są trzy ostatnie, które się uchowały, bo może by to powiedzieć. Tu jest właśnie 2, 2 i 4. Jest 6, 6, 6, tak? Mnie też.
Filiżaneczki te tria w jakich cenach?
Jeszcze raz.
Filiżaneczki tutaj te tria w jakich cenach?
Ten 45 zł komplet.
Mhm.
Obojętnie która.
Obojętnie która, tak?
Obojętnie która.
Mhm, okej.
Będzie grał po nerwach.
Jak na przykład
Mhm.
Czym by go
ktoś by wziął dwie, to po cenie hurtowej to mogę zrobić piątkę, mogę opuścić na każdym zestawie.
A ja sobie, pani co? Na jednej albo.
Okej, czyli po 4 dychy, gdybyś chciał więcej, tak?
No to wtedy 40.
No, tak żeby babcia była albo ciocia by była najlepsza.
Okej. Uwaga.
Musimy przyparkowywać. Czy mogę państwu pomóc?
Mhm.
Pytać śmiało, ja odpowiadam. Taniej u mnie jak w Biedronce. Tak?
No bo ja nie mam baterii, żeby sprawdzić, bo z telefonu wyciągnę. Daj pan baterię, sprawdzimy, bo jestem zainteresowany.
Powiem panu szczerze, to ta wojna.
Można jechać do Nysy, ale tam <laughs> trzeba zarezerwować miejsce i miesiąc wcześniej.
Tutaj jakieś medale platerowane.
Wie pani co, to już jest daleko dla mnie.
Daleko.
No, ja jestem z Raciborza, dla mnie ten Głogówek to już jest, nie, nic dalej nie jadę.
A skąd pani jest?
Opole, ewentualnie Kędzierzyn. To tak, jeszcze Kędzierzyn może się skusi gdzieś tutaj. Te tereny.
No tak.
No nie, bo to wie pani co.
Kwestia przyjechać o 3:00 w nocy?
No.
<laughs> Właśnie.
Nie. Nie, nie, nie. A to też tak wiadomo, zabawowo.
Ale jest to fajna zabawa.
Jest fajnie. Jest. Również dziękuję.
Taki talerzyk Włocławka w jakiej cenie?
25 teraz.
25.
Mam i po 10.
Mhm. Mniejsze jakieś, tak?
No mniej, po 15 mam.
Aha. Aha, tam.
Mam tańsze, no ten akurat jest taki wyjątkowy, okazały.
Już ponagrywamy. Tutaj jak jest co miesiąc, tak? W Głogówku?
Właśnie powiem panu, że podobno już ostatni raz.
Ostatni raz. Znaczy ma być przeniesiona gdzieś.
No.
Na pewno, tak?
Ale zobaczymy, bo to tak, wie pan, przeniesione to tak nie ma miejsca, nie? No nie wiem, nie wiem.
Te podejście.
Już to później się rozhula, bo teraz ludzie nie będą wiedzieć. Nie, to trochę potrwa teraz.
No tak.
To każdy musi wiedzieć, które to miejsce, nie? Żeby pojechać i to tak.
No w internecie na pewno będzie wzmianka jakaś. Jak ktoś będzie szukał, to się doszuka, tak?
No, zobaczymy. Proszę bardzo.
Takie kubeczki włocławkowe. Serwetnik, fajny.
Ten zegar w jakiej cenie?
Nie jest.
Ten? 40 zł. To jest budzik, nie? Tak, oczywiście. Tu. To jest budzikiem ze wszystkim, nie? To jest to podrożne, nie?
No, zaraz przyjdę jeszcze raz.
Czy mógłbym sobie nagrać pana skarby?
Nie ma nic do ukrycia.
Nie ma nic do ukrycia. Piękne obrazy. W jakiej cenie?
1900 ceny.
1900 zł. Mhm.
914 rok. Pałac Królewski.
Piękny. Piękny towar. Widać. Wyszukany taki.
Ale ciężko sprzedać.
No, niestety.
To właśnie mówię, że pan nie chce dokończyć tego.
Ja go nie kupię.
Bardzo dobrze, ja go nie sprzedam.
10 tysięcy. 1000. 10? A 10 tysięcy to jest jaszka.
Pan ma kryształki. Takiego łabędzia też mam. Nawet nie pytam, ile kosztuje, bo to
Ja go chcę za niego 60 zł.
60 zł. Fajnie, tutaj medaliony. W takim miodowym odcieniu.
Do tych banknotów to trzeba kupować większą ilość. Wiesz, o co chodzi, nie? Z tymi banknotami.
Jak większą.
No bo to, wiesz, jak je zbierasz, to ja tu mam część, ale chyba nie wszystkie.
Jabłeczki.
A pan mówi, że ten, no.
Wiesz, i czerwone, i fioletowe, i to, i jeszcze są małe, i duże literki.
No, wiem, o co chodzi, no. No ja rozumiem, no.
No to ja nie mam wszystkiego. Ja w domu mam swój komplet zebrany, ale mówię, nie wiem, czy mam faktycznie wszystkie, nie?
Na tym się zastanawiałem.
No. Tu jest chyba taki sam, może ładniejszy, musisz zobaczyć sobie.
No właśnie, patrzę właśnie, który ładniejszy jest.
No bo to już trzeba zapłacić za niego.
Ile?
4 dyszki.
No?
To musisz przypatrzyć sobie, który ładniejszy. A tutaj nawet dwa, widzisz?
No, to pod spodem jeszcze jeden jest.
O, no.
A, o, to już trochę ostrzejszy kolor.
No widzisz.
Właśnie tu ma fałdę. Ale zaś tył jest.
No one, no to wiesz, to
No ja, no, jest używane, no nie.
Janczarki wszystkie żywe.
duże banknoty, ale wiesz, no musieli kiedyś złamać je, żeby schować do portfela.
No tak.
<laughs>
Portfeli dużych nie było.
W jakich cenach?
Ten 800 zł, 500, 400, 800, 300.
Panie, a taki ten wazon po ile?
No i super.
A 100 zł. Tam jest nawet kto go rzeźbił, chyba Czesiu jakiś fajnie wyrzeźbił.
Mhm. Tak. Czesław Rzeczycki.
Mówię, masz okazję wybrać, bo jak są, to można wybrać.
Ten jest ładniejszy, ten tutaj może jest. Tu jest ufajdany.
Mhm.
Super, super. Dziękuję bardzo i powodzenia.
Dzięki, ale nawzajem. Ale jeszcze są
No głogówek, fajne butelki.
Mhm.
małe litery, duże litery.
Regionalne. Bardzo ładne. Taka karawka w jakiej cenie?
40 zł.
40 zł. Bardzo ładna i cena bardzo fajna. Super.
Co, Mariusz pojechał czy został? Ale on został czy pojechał?
I tutaj już jedno z ostatnich, może przedostatnich stoisk. Dzieło ludzkiej ręki, biżuteria tam widzę, jakieś odznaczenia, zegareczki, taka ikonka. Ciekawe rzeczy. Dziękuję bardzo.
Tam mam szkło
W jakiej cenie?
50 zł.
50 zł.
Sardeko.
Tak.
To jest bardzo poszukiwane z teatru. Huta Katowice, 64 rok.
Mhm. I to ma pan na sprzedaż, tak?
Ale wziąłem tylko, tak, wziąłem tylko zdjęcie, bo jest stan idealny.
No to aha. A wartość?
8 stówek.
8 stówek, tak? No.
A one tak są warte 1200 do 1500.
Aha.
Unikaty.
Tutaj jeszcze obrazy też ma pan do sprzedania w takich.
To jest niemiecki malarz, to jest z takiego pałacyku, tu niedaleko nawet.
Mhm.
I tam w czasie wojny Ruscy palili ognisko w tym, a dziadek wyciągał za bimber. I mi sprzedał ten kiedyś.
Mhm.
A to jest malarka XIX-wieczna, nazywa się Peterman.
Mhm.
Poniżej 4000 nie ma obrazu.
O kurde.
Wszystko powyżej.
Mhm.
Mam jeszcze Wałacha, naszego malarza krakowskiego.
Mhm. Tutaj się pan wystawia co miesiąc?
Tak.
Tak? W razie gdyby ktoś był zainteresowany, to...
Mam dobry obraz i leci w górę cały czas, bo jest muzeum w Istebnej tego malarza Wałacha.
Mhm. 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 Wiśla, no.
To jest Jan Wałach w Istebnej, w samej Istebnej.
Sami sobie. Mhm.
Nawet się ogłaszają, że kupią jego ten. A on był malarzem, który malował cały czas w Krakowie, ale wystawy miał po całym świecie. I teraz w górę, i w górę, i w górę, jak patrzę. No też bym musiał 5000 za niego wołać.
Mhm. Mhm. Super.
50 zł.
Tutaj stolik.
No kiedyś to kupowałem, mnie to zachwycało kiedyś, ale jak to stoi u mnie 10 lat i więcej, no to już, no już czas zmienić temat, bo tak bywa.
Mhm. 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 To już się opatrzyło. Aha.
No mam też Bolesławca trochę, te pawie oczka, to mam ładną kolekcję.
Tak. Ale będą na sprzedaż?
Na razie nie.
Na razie nie.
Na razie jeszcze cieszę.
Mhm.
Tutaj coś mi pan powie na temat tego wazonu? To jakieś jest coś rzadkiego?
To jest ząbkowicki pieniek. Pieniek się nazywa.
Ząbkowicki pieniek, tak?
Pieniek.
Mhm.
Jakby pan chciał sprawdzić go, to pieniek.
Mhm.
I powiem panu, że są niebieskie kolory, jasne niebieskie, tak one są tańsze.
Mhm.
Ale tego nie idzie znaleźć. Rubinowych było mało.
Mhm.
Bo rubinowe szły
Ile kosztuje taki?
250.
250 zł.
Rubinowe szły przeważnie na eksport.
Mhm.
Oni duże, duże partie wysyłali. Ale to jest Ząbkowice.
Mhm.
Dzień dobry.
Bardzo fajnie. Dziękuję bardzo za wiedzę.
No jakby pan coś chciał jeszcze na temat tych.
Mhm.
Ja się lubowałem kiedyś, bo jestem 50 lat w temacie.
Mhm.
Szkołem przed wojną, starym szkłem. Ale tutaj jakby przeszło 100 ludzi, to nikt się nie orientuje.
Tak, tak. Ludzie się nie znają.
Nie orientuje, że to jest nie odróżnić XIX-wieczne szkło od współczesnego.
Mhm. Mhm. No. Ludzie kupują na oko.
Niewiele osób.
Ja też się przyznam, przychodzę, coś mi się podoba, no to tu akurat
No mam stary Berlin, czy tam mam jakieś inne, no to dzień dobry, uszanowani.
rzuca się w oko od razu. Dzień dobry. Witam.
No to one mają po 200 lat, bo to początek XIX wieku.
No tak. No tak. Nie przeszkadzam, lecę dalej. Powodzenia życzę.
No dzięki.
Lecę jeszcze na ostatnie stoisko. Pan przyjechał maluchem. Widzę, że ma fajną wystawkę. Mam nadzieję, że pozwoli nagrać, pokazać Wam, co tutaj ma fajnego. O, widzę obrazy. Już się odwracam, tylko pierwsze zapytanie. Z Opola.
Tak?
Mhm.
Redaktor jakiś?
Nie, nagrywam filmy z targów staroci.
Tak.
Na YouTubie.
Rozumiem.
Mhm.
A pan jest z radia może?
Nie, nie, nie. Nie.
A pan zna Mariana Staszyńskiego?
Nie.
On te reportaże robił zawsze od 9 do 10.
Aha, a na jakim radiu? Opole?
Opole, tak?
Tak? Aha.
Marian Staszyński.
No widzi pan. No, nie zwróciłem uwagi, a to wiadomo, w dzisiejszych czasach się skacze po tych...
Ale wie pan co, ja się dziwię, że...
Kiedyś u babci to radio grało cały czas i Radio Opole i non stop tylko Radio Opole, tak?
Tak jak u mnie. Ja to samo.
A dzisiaj to jak puszczą reklamę, to człowiek ucieka na inny ten, nie?
Zgadza się.
Tylko kwestia przycisnąć przycisk, już jest na innej stacji, tak? A kiedyś trzeba było kręcić, dlatego ludzie słuchali cały czas jednej stacji.
Tylko wie pan co, ja mam wszędzie i przy łóżku, wszędzie mam Radio Opole.
Mhm.
W warsztacie, w ciągniku, ale i w maluchu.
Mhm.
Wszędzie jest nastawiony tylko ten.
Maluszek, maluszek, jeszcze się trzyma.
Ja się dziwię, że z Opola ludzie nie znają Mariana Staszyńskiego.
Mhm.
<laughs> Tego się dziwię.
Dawno Radio Opole nie słuchałem.
Babcie daje mu 100 zł i chce nawet wiedzieć, jak się to robi, jak się to wlewa.
Mhm. Mhm.
Z matką przyjechał. Jak ja jestem, to jej nie ma. Jak oni są, to mnie nie ma.
O. Nie potraficie się trafić.
I w koło.
No.
Skądś, wiem, że z Koźla są.
Mhm.
No i Matka powiedziała, on by chciał wiedzieć, jak to się robi, foremki. Ja mówię, wie pani co, złoto pan kupi, ale foremek pani nie kupi.
Aha.
Bo to już jest antyk, nie?
Tak, tak, tak. Chociaż w Niemczech widziałem. Widziałem foremki i...
Wiem. Ja mam 8 foremek z Niemiec, ale z takiego targu.
A, mhm.
Kuzyn mi kupił i przesłał.
Tak, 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 dokładnie, tak. Wie pan, ile ja mam tych żołnierzyków? Ile ja tego wykopuję, bo ja jestem poszukiwaczem.
Tak.
Po polach chodzimy, żona też szuka. Wykopujemy tych żołnierzy. Coraz mniej jest, ale i na koniach i takie są. Także pan mówi, że to są zabawki pana dzieciństwa.
Ja tu miałem nawet, no nie chcę, o, to jest moja, ja mam takie 4-5.
Mhm.
Tak, ołowiane, nie?
To jest Indianin, no.
Tak, tak, tak.
No.
Mhm.
To jest Indianin, to jest nieudany, bo wziąłem do tego.
Mhm. Mhm.
Ale to z ołowiu, czy to jest? Nie, to jest chyba
O,
To mieszane z cyną coś?
plus,
Tak, mieszane z cyną, no.
tak, tak, tak. I on w ten czas jest twardszy
Ołówcem. Tak.
bo ołów jest szkodliwy, nie?
i nie zasinie.
Żeby nie
Tak, tak.
Nie, nie bardzo.
dotykać.
Ja się pytałem lekarza.
Jest.
Opary ołowiu, tak, przy topieniu, tak.
Tak.
A samo
To w ten czas
A takie
dotykanie?
nie, nie.
dotykanie to by trzeba było się bawić non stop, żeby to ten, no.
Nie, pan.
Zaraz, zaraz, żebym nie powiedziała. Od Gejbla tego, tam był Alfons, to jest syn.
A Walter jest.
Tak, to jest syn, czyli kuzyn mojej mamy z pierwszej linii. Ten Alfons. I tam było ich jeszcze jeden brat chyba. Tam jest ta, jak ona się nazywa, ona jeszcze żyje też.
Karol.
Ojej, też żyje.
Lecimy do tyłu. Jeszcze jeden rzut na zamek. Lecimy do tyłu. Tutaj pominę rejestrację i tutaj jest takie ostatnie ujęcie.
No.
Taki obraz. No nie zapytam pana o cenę, bo przyszli państwo.
To jest bardzo po.
W sumie z jednej miejscowości się okazało, że mają rodzinę i się rozgadali, nie będę im tam przeszkadzał. Zobaczcie jeszcze tutaj, jak to wygląda od tej strony. To pozwiedzamy. A tutaj mamy chyba obserwatorium astronomiczne. Żebyśmy zamek pozwiedzali. Kupimy go jutro, bo dzisiaj niedziela, <laughs> także dopiero w poniedziałek idziemy do notariusza. Kupiliśmy go za symboliczną złotówkę, a z wami się <laughs> żegnamy z Głogówka.
Tak, żegnamy.
Bardzo fajne miejsce, też ma swój klimatyczny, ma swój urok, no mistrzostwo świata.
Bardzo klimatyczne. Także zapraszamy i trzymajcie się, pa.
Trzymajcie się, miłego dnia, hej.